Cześć, witam Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji urządzenia typu Android Box, czyli urządzenia, które rozszerzy możliwości Waszego telewizora o funkcję Smart T V. Urządzenie jest to model H K jeden RBOX. No i dzisiaj zobaczymy sobie, jak zostało wykonane, jaką posiada specyfikację techniczną oraz też w jaki sposób możecie za jego pomocą rozszerzyć możliwości swojego telewizora. Na początek oczywiście jak zwykle szybki unboxing, czyli zobaczmy, jak wygląda zawartość tego zestawu oraz jak wygląda sam Android Box. Pierwszym elementem oczywiście jest nasz box. Tak on się prezentuje. Tutaj jeszcze jest folia ochronna na tej obudowie. Oczywiście całe urządzenie wykonane z tworzywa sztucznego, mała kostka o wymiarach mniej więcej jakieś tutaj pewno dziesięć na jakieś sześć siedem centymetrów. Dokładnie sobie to zobaczymy, jak przejdziemy sobie do specyfikacji technicznej. Na plus dużo otworów wentylacyjnych od góry i od spodu urządzenia, co w przypadku tego typu Android Boxów nieczęsto się zdarza. Więc mam nadzieję, że pod względem chłodzenia będzie ten box bardzo dobrze wypadał. Jeżeli chodzi tutaj o tą dolną część, podstawkę, ona nie jest podgumowana, więc tutaj mały minus. Od góry, jak widzicie, malowanie w takim kolorze czarno-pomarańczowym. Ja osobiście wolałbym tutaj chyba jednolitą czarną powierzchnię, natomiast to oczywiście jest też kwestia już gustu. Jeżeli chodzi teraz o jakieś złącza wejścia, no to jak widzicie na tej krawędzi mamy złącze U S B trzy zero, drugie złącze U S B w standardzie dwa zero, czytnik kart microSD, więc zapowiada się bardzo dobrze. Tylna krawędź, czyli pozostałe złącza. Wejście sieciowe R J czterdzieści pięć. Mamy tutaj wyjście prawdopodobnie analogowe obrazu, H D M I oraz optyczne wyjście dźwięku. Wejście zasilania, no i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten box. Z przodu prawdopodobnie będzie tutaj jakiś wyświetlacz lub też tylko dioda L E D, ale to sobie za chwileczkę zobaczymy po podłączeniu tego urządzenia już do telewizora. Co ponadto w zestawie? Jak widzicie, jest zasilacz. Zasilacz, jeżeli chodzi o parametry, pięć woltów dwa ampery. W zestawie jest też już przewód H D M I do podłączenia tego boksa do telewizora. No i oczywiście nie mogło zabraknąć instrukcji obsługi oraz pilota zdalnego sterowania. Pilot bardzo mały. Podstawowe funkcje, czyli regulacja dźwięku, przycisk powrotu, tutaj główny joystick do sterowania poszczególnymi funkcjami tunera, funkcja myszy, no i też powrót oraz ustawienia odbiornika. Przyciski podgumowane, natomiast jak słyszycie nieco klikające, więc to jest taki mały minus. Zasilanie z dwóch baterii typu trzy razy A, nie ma ich w zestawie, więc trzeba będzie sobie je dokupić.
No i nie jest to też ani pilot żyroskopowy, ani pilot Bluetooth, działa po prostu na diodzie I R. Ok, tyle odnośnie zestawu. Teraz się na chwilę przenieśmy na stronę sklepu, pokażę Wam specyfikację techniczną tego urządzenia oraz też zobaczycie sobie jego cenę. Ok, jesteśmy teraz na stronie sklepu Banggood, z którego sobie sprowadziłem tego boksa do recenzji. On jest sprzedawany w kilku wersjach, jeżeli chodzi o konfigurację. Chodzi tutaj głównie o pamięć RAM oraz pamięć wewnętrzną. Dzisiaj testujemy tą najmocniejszą wersję, czyli cztery giga pamięci RAM oraz sto dwadzieścia osiem giga pamięci wbudowanej. Natomiast możecie spotkać się też z wersją nieco słabszą, gdzie mamy do czynienia z cztery giga pamięci RAM oraz trzydzieści dwa giga pamięci wewnętrznej i kosztuje ona tutaj tylko dwieście czterdzieści jeden złotych. Jest też wersja najsłabsza, której chyba raczej Wam bym nie polecał. Mamy tutaj tylko dwa giga pamięci RAM oraz szesnaście giga pamięci wewnętrznej. Natomiast jeżeli by ktoś chciał, no to też jest dostępna i kosztuje dwieście dwadzieścia złotych. Natomiast zauważcie, ta najmocniejsza wersja kosztuje trzysta jeden złotych trzydzieści pięć groszy. Natomiast mam dla Was kod rabatowy, dzięki któremu będziecie mogli kupić tego boksa za cenę dwieście trzydzieści dziewięć złotych i sześć groszy. Tak więc myślę, że warto skorzystać właśnie z tej oferty. Kupon oczywiście znajdziecie bezpośrednio pod filmem. Teraz jeżeli chodzi o tą taką specyfikację techniczną, to co nas najbardziej interesuje, to przede wszystkim Android w wersji już jedenaście zero, czyli tej najbardziej aktualnej. Mamy bardzo wydajny procesor Amlogic S dziewięćset pięć X cztery. Jest to jeden z najmocniejszych procesorów, jeżeli chodzi o Amlogic, tak więc to jest na pewno na plus. No i pamięć RAM są to D D R trzy i tej pamięci mamy aż cztery giga. Pamięć wewnętrzna sto dwadzieścia osiem giga. Mamy wbudowane Wi-Fi, które pracuje zarówno w paśmie dwa cztery, jak i pięć gigaherca. Oczywiście wsparcie dla Bluetooth. No i jeżeli chodzi o maksymalną rozdzielczość na wyjściu sygnału, to mamy tutaj nawet osiem K przy dwudziestu czterech klatkach na sekundę. Tak więc jak widzicie, jest to bardzo wydajny box. Jedyne tutaj uwagi można mieć jedynie do tej karty przewodowej do złącza R J czterdzieści pięć, ponieważ ten internet kablowy jest tylko dziesięć na sto, nie jest on jednogigabitowy, więc tutaj trochę szkoda, że takie ograniczenie tutaj zostało wprowadzone. Jeżeli chodzi o obsługę kart S D do sześćdziesięciu czterech giga i tak naprawdę to są takie najważniejsze informacje odnośnie tego boksa. Teraz chciałem już przejść do jego dalszej części recenzji. No dobrze, H K jeden został już podłączony do telewizora. Przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda jego główny wyświetlacz, czyli mamy tutaj diodę informującą nas o pracy urządzenia oraz wyświetlacz w niebieskim kolorze pokazujący nam tutaj godzinę aktualną i też informację o połączeniu z siecią Wi-Fi. Jeżeli chodzi o panel tego boksa, To jak widzicie, jest to panel systemu Android, natomiast nie jest to typowy Android T V, jest to nakładka na system Android od właśnie producenta H K jeden. I w tej nakładce, jak widzicie, mamy kilka takich głównych zakładek, czyli dostęp do sklepu Google Play, do aplikacji YouTube, przeglądarka plików, dostęp do wszystkich aplikacji. Jest też aplikacja Kodi domyślnie zainstalowana, natomiast w tej takiej wersji od producenta ja ogólnie polecam odinstalować taką aplikację i zainstalować sobie tutaj typowe Kodi, które znacie z innych tego typu urządzeń. Mamy też przeglądarkę internetową, jakieś tapety do wyboru, ustawienia oraz pasek dostępu do aplikacji, które chcemy, żeby były na tym głównym ekranie. Tak więc jak widzicie, nie jest to panel taki jak znamy z Android T V, tylko bardziej jak ze zwykłego Androida z nakładką systemową. Natomiast przejdźmy sobie teraz do ustawień tego boxa i zobaczmy sobie na informacje na temat tego urządzenia, bo tutaj jest ciekawa sprawa. Mianowicie, jeżeli sobie tutaj zobaczymy na wersję systemu operacyjnego, to według tutaj systemu jest to Android T V w wersji jedenastej, czyli możemy zakładać, że na pokładzie mamy jednak Androida T V, aczkolwiek ten panel wygląd sugerowałby, że jest to klasyczny Android z nakładką tylko producenta. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia systemu, to jak widzicie są one z piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli jeszcze można powiedzieć, że w miarę aktualne. Pozostałe tutaj ustawienia, opcje klasyczne dla systemu Android, więc tego Wam tutaj nie będę jakoś specjalnie pokazywał. Możemy sobie tylko zobaczyć na przykład jeszcze informacje na temat pamięci urządzenia i widzimy pamięć RAM, pamięć wewnętrzną, wszystko się nam zgadza, czyli cztery giga pamięci RAM i sto dwadzieścia osiem giga pamięci wewnętrznej w tym urządzeniu. Ok, teraz sobie może przejdźmy do naszego panelu sterowania. Zobaczmy sobie to, co najważniejsze, czyli siła tego typu urządzeń, czyli dostęp do sklepu Google Play. Dostęp, który pozwala nam tak naprawdę zainstalować na tym urządzeniu każdą aplikację, yy, która jest Wam znana z telefonów, z tabletów. I z takich aplikacji oczywiście będziemy sobie mogli korzystać na tym naszym urządzeniu, czyli korzystać z wszystkich funkcji Smart T V. Oczywiście najbardziej nas interesują aplikacje V O D, czyli aplikacje do odtwarzania tutaj materiałów telewizyjnych, strumieniowania danych. No i teraz jak widzicie mamy możliwość zainstalowania praktycznie każdej aplikacji V O D jaka jest obecnie dostępna pod system Android, czyli na przykład V O D kropka P L, V O D T V P. Mamy też Polsat Go, Polsat BOX Go, Kanał Plus, T V P Sport, H B O, Viaplay, C D A Play, czyli te wszystkie aplikacje, które często wykorzystujecie zarówno w waszych telewizorach, jak też w urządzeniach mobilnych. Jest też od aplikacja W P Pilot, jest aplikacja od U P C T V Go, czyli jak widzicie, większość tych popularnych aplikacji bez problemu tutaj sobie znajdziecie i będziecie sobie mogli je zainstalować w tym urządzeniu. Oczywiście oprócz aplikacji V O D możemy też instalować tutaj dowolne aplikacje, takie jak aplikacje społecznościowe, jak gry wideo, które również możemy na takim boksie sobie zainstalować. I później oczywiście korzystać z tego boksa na przykład tak jak korzystamy sobie z konsoli, najlepiej w połączeniu z jakimś padem, klawiaturą, myszą bezprzewodową, ponieważ sterowanie w grach za pomocą takiego prostego pilota no nie będzie zbyt proste, a w większości przypadków będzie niemożliwe. Jeżeli Was interesuje działanie gier na tego typu urządzeniach, to już niedługo na kanale pojawi się recenzja hmm, takiego pada do gier w połączeniu właśnie z boksem i wówczas pokażę Wam, jak takie gry działają na tego typu urządzeniach na telewizorze, więc też już dzisiaj do takiej recenzji Was zapraszam. Tak więc to jest duży atut tego urządzenia, tego typu w ogóle urządzeń na Androidzie, że mamy dostęp do większości aplikacji, jakie znamy z tabletów czy też z telefonów. Jeżeli jakiejś aplikacji by Wam brakowało w sklepie Google Play, ponieważ jest to sklep jak gdyby przystosowany pod Androida T V, czyli pod obsługę pilotem zdalnego sterowania, to możecie oczywiście skorzystać też z aplikacji zewnętrznych. I teraz chciałem przejść do tych aplikacji w tym boksie i jak widzicie, mamy tutaj taką aplikację jak A P Pure. Aplikację, w której znajdziecie nieoficjalne wersje pozostałych aplikacji, których może Wam brakować właśnie w sklepie Google Play, tym sklepie pod Androida T V, a chcielibyście jednak z takich aplikacji korzystać. Na przykład nie znalazłem w tym sklepie Google Play aplikacji Playera, a to jest też aplikacja, o którą często pytacie. Dlatego też możemy na przykład tutaj w tym sklepie spróbować sobie odszukać aplikację Player. Zaraz zobaczymy, czy będzie ona tutaj dostępna. I jak może już zauważyliście, mamy możliwość tutaj pobrać aplikację Player dla tego urządzenia. Ja sobie już ją pobrałem nieco wcześniej, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście ona będzie działała. I jak się okazuje, nie ma z tym żadnego problemu. Możemy sobie ją bez problemu na tym urządzeniu zainstalować. I też możecie tutaj znaleźć wszystkie pozostałe aplikacje, których by Wam mogło brakować w sklepie Google Play.
Z aplikacji, które są domyślnie zainstalowanych, mieliśmy tutaj kilka takich aplikacji jak Disney plus, jest też aplikacja od Netflixa, jest wspomniane Kodi. Są przeglądarki takie jak Firefox czy też Chrome, one są też domyślnie zainstalowane, jest Miracast, MovePlayer, aplikacja SmartTube, jest też tutaj aplikacja TikToka, domyślnie zainstalowane jakieś przeglądarki materiałów wideo, przeglądarki plików, czyli tych domyślnych aplikacji jest kilka. Ja sobie doinstalowałem tutaj, jak widzicie, Playera. Doinstalowałem sobie też aplikację Antutu, ponieważ chciałem sprawdzić wydajność tego boxa. Niestety Antutu nie chce współpracować z tym urządzeniem, więc nie pokażę Wam wydajności tego boxa w benchmarkach. To jest jednak aplikacja pisana pod tablety oraz smartfony i z urządzeniami typu Box T V często nie działa i tak niestety jest też w tym przypadku, więc tego Wam nie pokażę. Natomiast chciałem Wam pokazać jedną bardzo ważną rzecz moim zdaniem, czyli odnośnie zabezpieczeń tego boxa. No i teraz zobaczcie to, co chyba najbardziej Was będzie interesowało, czyli poziom zabezpieczeń Widevine L trzy. Co to oznacza? Oznacza to, że niestety materiały wideo z Netflixa czy też innych serwisów V O D nie będą działały Wam w tych najwyższych rozdzielczościach. Oczywiście aplikacje będą działały, z tym, że w tej niższej rozdzielczości. To jest ważna informacja, no i moim zdaniem niestety minus, jeżeli chodzi o ten box, więc tu mogło być nieco lepiej. Pobrałem sobie też I D sześćdziesiąt cztery, żeby Wam pokazać jakieś informacje odnośnie tego boxa. I jak widzicie, tutaj wszystko się zgadza. Procesor Amlogic, mamy tutaj też model i producenta urządzenia, pamięć RAM, pamięć dostępna, informacje odnośnie pozostałych podzespołów, architektura procesora, taktowanie częstotliwości, więc mamy pewność, że kupujemy box zgodny ze specyfikacją, jaka znajduje się na stronie sklepu. Jeżeli chodzi o działanie tych aplikacji, tak jak Wam wspominałem, Netflix nam się tutaj uruchamia. Niestety obecnie nie mam tutaj konta na Netflixie, więc nie mogę do końca sprawdzić, jak ten Netflix będzie działał. Natomiast będzie on się tutaj bez problemu uruchamiał, ponieważ nie zgłasza nam tutaj żadnych błędów. Z tym, że tak jak już Wam pokazałem przed chwileczką w informacjach D R N, nie będzie działał Wam w tych najwyższych rozdzielczościach. Teraz jeżeli chodzi o tę aplikację Playera, którą sobie doinstalowałem do tego urządzenia, to jak widzicie, ona nam się tutaj bez problemu uruchamia. No i jak widzicie, możemy z tej aplikacji jak najbardziej korzystać, również jeżeli chodzi o obsługę tej aplikacji za pomocą pilota zdalnego sterowania, czyli tego pilota z zestawu. To jak widzicie, możemy tutaj obsługiwać tą aplikację takim pilotem, natomiast no, na pewno wygodniej byłoby to za pomocą jakiejś myszy, klawiatury zewnętrznej.
Ja bardzo często korzystam z tego typu rozwiązania. To jest też ciekawy pad, już mieliście okazję go zobaczyć kilka razy na moim kanale. No i tutaj, jak widzicie, możemy bardzo łatwo sobie sterować kursorem. Mamy tutaj też rolkę, dzięki której bardzo łatwo możemy przechodzić pomiędzy poszczególnymi funkcjami. No i jak widzicie, ta obsługa wówczas jest zdecydowanie prostsza. No i ja ogólnie polecam tego typu rozwiązania lub też zakup właśnie takiego pada gamingowego, który będziecie już niedługo mogli też zobaczyć na moim kanale. W każdym razie, jak widzicie, aplikacja działa bez problemu. Jeżeli chodzi o pozostałe aplikacje, no to również nie powinno być problemów z działaniem takich aplikacji. Zobaczcie na przykład aplikacja Kodi, jak szybko się na tym urządzeniu uruchamia, bo to też jest pewien wyznacznik działania tego typu urządzeń. No jak widzicie, jest to bardzo szybki czas uruchamiania nawet takich nieco bardziej już złożonych aplikacji. Jak widzicie, w tej aplikacji już mamy też jakieś zainstalowane domyślnie wtyczki, dodatki, z których będziecie mogli sobie korzystać bez waszej ingerencji. Natomiast ja osobiście zazwyczaj odinstalowuję te aplikacje, które są zainstalowane domyślnie i ewentualnie sobie instaluję już taką aplikację, na przykład Kodi z oficjalnego sklepu Google Play. Teraz chciałem jeszcze Wam pokazać, jak działa przeglądarka internetowa na tym urządzeniu. Może tutaj skorzystamy z tego pilota, bo jest to oczywiście przeglądarka, jak widzicie, przystosowana już pod obsługę pilotem zdalnego sterowania. Natomiast jeżeli chodzi o samo wyszukiwanie materiałów wideo, stron, no to tym pilotem schodzi to nieco dłużej niż na przykład jeżeli byśmy mieli tutaj już y, oczywiście takiego pada. Natomiast bez tego pada też, jak widzicie, możemy z takiej przeglądarki bez problemu na tym boksie korzystać. I muszę Wam powiedzieć, że to jest jedno z ciekawszych rozwiązań, ponieważ zazwyczaj, jeżeli mamy Android T V, to nie mamy dostępu do oficjalnej przeglądarki internetowej. Musimy taką przeglądarkę sobie doinstalowywać właśnie gdzieś z plików A P K i wówczas obsługa pilotem jest bardzo niewygodna. Tutaj, jak widać, obsługa przeglądarki takim pilotem jest bardzo wygodna moim zdaniem, ponieważ możemy tylko najechać na wybrany link, klikamy OK, strona nam się otwiera, możemy bardzo łatwo ją przewijać, obsługiwać się, czytać sobie wiadomości tekstowe. Bardzo łatwo też możemy wrócić do głównej strony za pomocą jednego przycisku. Tak więc korzystanie z takiej przeglądarki, nawet z wykorzystaniem tylko takiego zwykłego pilota zdalnego sterowania, jak widzicie, jest też bardzo funkcjonalne, więc to jest, myślę, też plus i zaleta akurat H K jeden R Box. Przycisk Home wraca nam do głównego ekranu, czyli o tych aplikacjach sobie już powiedzieliśmy. Jeżeli chcemy dodać jakiś skrót do, tej, do tego szybkiego wybierania, to klikamy plus i teraz, jak widzicie, możemy sobie tutaj usuwać lub też dodawać jakieś tutaj wybrane aplikacje, które chcemy, żeby akurat na tym głównym ekranie nam się pojawiły. Niech to na przykład będzie Kodi, Netflix, tutaj aplikacja Firefox.
I teraz wychodząc z opcji, jak widzicie, te aplikacje, skróty do nich pojawiają nam się na ekranie, więc też ten układ ekranu, zarządzanie tym ekranem jest według mnie bardzo dobry. No i teraz na koniec zobaczmy sobie jeszcze aplikację YouTube, jak ona wygląda w tym urządzeniu. I powiem Wam, że wygląda bardzo dobrze, czyli to jest dokładnie taka sama aplikacja, jaką znacie z tabletów, czy też właśnie z systemów Android T V na Waszych telewizorach. Bardzo łatwe zarządzanie, bardzo łatwe przeglądanie materiałów wideo, odtwarzanie ich. No i co ważne, mamy tutaj bardzo szybki czas uruchomienia się takich aplikacji. Możemy sobie tutaj, zobaczcie, przewijać takie aplikacje, odtwarzać od wybranego momentu. Wszystko oczywiście jest zależne od naszego łącza też internetowego. Natomiast płynność obrazu, jakość, rozdzielczość na bardzo wysokim moim zdaniem poziomie. Teraz mamy tu rozdzielczość co prawda Full H D, natomiast bez problemu możemy sobie wybrać rozdzielczość cztery K i w takiej rozdzielczości, o ile nasz internet na to pozwoli, odtwarzać sobie materiały wideo. Jak widzicie, teraz mamy materiał już w pełnej rozdzielczości cztery K. Możemy tu sobie jeszcze zrobić podgląd statystyk. Jak widać, trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt przy trzydziestu klatkach na sekundę. No i jak widać, jakość obrazu naprawdę świetnie się prezentuje. Tyle odnośnie aplikacji YouTube. Pokazałem Wam działanie też aplikacji tutaj kilku V O D. Mamy możliwość instalowania dodatkowych aplikacji, mamy też dostęp do Media Center, czyli możemy sobie otwarć wszystkie materiały, które byśmy sobie podłączyli na jakichś dyskach zewnętrznych do tego boxa. Jak pamiętacie, mamy tutaj szybkie złącze U S B trzy zero, czyli materiały wideo z dysków S D, na których mamy jakieś filmy w rozdzielczościach cztery K, a nawet osiem K bez problemu też Wam będą działały. Tak więc jeżeli chcecie niedużym kosztem rozszerzyć możliwości Waszego telewizora właśnie o taki zaawansowany system Smart T V, no to myślę, że jak najbardziej tutaj H K jeden RBOX będzie dla Was ciekawym rozwiązaniem. Natomiast pamiętajcie, to co Wam pokazywałem już przed chwilą, jeżeli chodzi o serwisy V O D typu Netflix, nie będą Wam działały niestety w tych najwyższych rozdzielczościach, więc jeżeli szukacie boxa pod Netflixa w cztery K, no to niestety tutaj H K jeden RBOX nie będzie dobrym wyborem. Ok, z mojej strony dzisiaj to będzie już tyle. Jeżeli macie pytania, jakieś sugestie odnośnie recenzji tego typu urządzeń, mam u siebie jeszcze jakieś kilka urządzeń typu Box T V, których recenzję też będę chciał niedługo dla Was przygotować. Tak więc jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie recenzji tego typu urządzeń, to piszcie w komentarzach. Jeżeli będę mógł akurat takie opcje dla Was sprawdzić, to oczywiście jak najbardziej je będę sprawdzał w kolejnych recenzjach. Odnośnie tego urządzenia też, jeżeli byście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Jeżeli mi się uda znaleźć odpowiedzi, to oczywiście będę jak najbardziej na te wszystkie Wasze pytania odpisywał.
Ja się z Wami dzisiaj już będę żegnał. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale Smart-Test. Cześć!